Dzisiaj pokażemy jeden z najnowszych modeli lodówki z firmy, tak jak tutaj widać. Bosch, model KGN49LB30. Najważniejsza sprawa to jest front zewnętrzny. Sprzedawcy w sklepach nawet nie wiedzą, że to jest szklane. Sprzedając taką lodówkę, zastanawiali się, że to będzie inox po prostu malowany na lakier czarny, a w rzeczywistości jest to szkło, także jak ktoś zastanawia się nad kupieniem, to także tutaj będzie już miał sprawę załatwioną, bo front jest szklany, a tego nie ma też w opisie na stronie producenta. Tak jak widać, tutaj mamy duży wyświetlacz, temperatura zamrażalnika, temperatura chłodziarki, model wakacje, model oszczędny, super mrożenie, jakieś inne funkcje. Jest tutaj funkcja tak samo Wi-Fi, także jakby jakaś usterka nastąpiła w lodówce, no to przykładamy telefon i już serwis wie, co tam się stało, także to też jest fajna rzecz. Jest to model A++, 303 kW zużywa na rok. Model na szerokość ma 70 cm, także akurat to jest ten z tych najszerszych modeli ze zwykłych tych lodóweczek. Jest też model 60 w podobnej cenie, no troszkę wiadomo tańsza. Tu jest model 70, także pojemność całkowita jest 435 litrów, pojemność chłodziarki 330, zamrażalnik ma 105 litrów, 40 dB głośność, tu jest jeden kompresor w dwóch obiegach. Jest tu opcja przestawiania lodówki bezpośrednio do ściany, także nie musi być odstępu, ale tam zalecają odstawić jakieś tam 3 cm, żeby po prostu było mniejsze zużycie prądu, a tak to nie ma żadnego wpływu, czy dostawimy bezpośrednio do ściany, czy będzie odstęp, także to nie ma wpływu na pracę lodówki, jedynie tylko może wzrosnąć troszeczkę zużycie prądu. Uchwyt i tak widać, tu mamy schowany. Podświetlenie LEDowe z dwóch stron. Ładne wykończenie białe, tutaj mamy z góry ładne też podświetlenie. Tutaj się ładnie rozjaśnia. Szuflady, tak jak tutaj widać, tutaj mamy opcję ustawiania na super zimno, jeżeli mamy tam jakieś tam ryby czy mięso, albo na zwykłe ustawienie. Szuflady wiadomo wysuwane. Tutaj mamy duży pojemnik na warzywa i owoce. Jest możliwość ustawienia owoce i warzywa, żeby miał w miarę bardzo dobre warunki, żeby jak najdłużej przechować. Dwie kropki także wilgotności, a jak mamy same owoce, wciskamy i mamy tylko same owoce, to no jeszcze w tym momencie dłużej będą nam tutaj się świeżości zachowywać. Oświetlenie to, jak mówiłem, lodówka, duże drzwi.
Wszystko leciutko chodzi. Tu mamy zamrażalnik, tak jak mówiłem, 105 litrów. Szuflady tak jak w każdym Boschu. Wszystko fajnie wysuwane, jakościowo wiadomo, to już jest najwyższa półka. Tu nie ma nic coś szczelić, pęknąć, nic się nie dzieje. W zestawie, tak jak widać, dwa akumulatorki do chłodzenia. Pojemnik na lód taki zamykany. Czego jedynie zabrakło, tutaj co akurat właściciel mówił, no to zabrakło takiej szuflady, jak ma Samsung na lód. Także jak ktoś lubi dużo drinków, no to tu będzie troszkę zawiedziony, bo nie ma tej szuflady właśnie pod kątem wkładania samego lodu. Tutaj trzeba będzie już szukać. Lodóweczka tak się prezentuje. Tak jak widać, 70 jest już naprawdę duża. Dużo nowych bajerów, no frosty, multi flow, także tutaj też jest jakiś tam nadmuchy świeżego powietrza. Także tutaj mamy te, tak jak mówiłem, dwie szuflady, mięso, ryby. Ładne wykończenie, boki są wykończone w inoksie, tylko front jest szklany. Model 60 jest taki sam, duży, ładny, czytelny wyświetlacz. Lodóweczka jest bardzo fajna, tak jak widać.